Dziś będzie filmik o naszej weterance malutkiej. Malutka jest dzisiaj w towarzystwie jej giermka, bo Bobiczek jest jej giermkiem. Służy jej wiernie. W dzisiejszym filmie opowiem, jak mała do nas trafiła, jaka była, co się stało, gdy <laughs> do domu trafili młodzi. Pokażemy ciekawy filmik w dalszej części, jak mała strofuje Pinkora, który był wtedy niesfornym szczeniakiem. A na koniec, jeśli dotrwacie, pokażemy dziadka od strony ojca małej, do którego mała jest całkiem podobna. Ale zacznijmy może od początku, jak to zwykle bywa. Mała trafiła do nas w 2013 roku, no czyli już 12 lat temu, z hodowli Nowa Szkocja. Jej imię hodowlane to Ocean Breeze, ale niech was to nie zmyli, bo spokojną bryzą ona nigdy nie była. Raczej przypominała huragan z tajfunem. Była też ślicznym szczeniakiem z wielkimi uszyskami, ale co będę wam opowiadał, zobaczcie na filmie. Malutka? I Harry? Harry jest tam? I malutka? Malutka jest? Jest malutka? Ucieka? Kłapciuchy tylko widać. Malutka! Malutka! Na małą wyczekiwaliśmy pierwszy raz na dworcu w Krakowie. Okazało się, że pociąg z małą nie dojechał. No i wróciliśmy zawiedzeni do domu. Dzień czy dwa dni później Sylwia z naszą córką Alą pojechała po nią w okolice Biprostalu, gdzie mała, jak się okazuje, taksówką miała wykupione miejsce w taksówce. Nie jechała sama, jechała z pewną panią do Krakowa w takim kocim pudełku do przenoszenia <laughs> ręcznego. Do tej pory jest to pudełko, kot jeździł nim do weterynarza. Trafiła do Krakowa, tam ją Sylwia z Alą odebrała i Sylwia ją wniosła na rękach do domu. Pamiętam to jak dzisiaj. Nie mogłem się powstrzymać ze śmiechu, jak zobaczyłem te jej wielkie uszyska, po prostu jak u nietoperza. No i tak mała pomieszkiwała u nas. No, właściciele deklarowali się, że przyjadą po to pudełko, no ale chyba wiedzieli, co to jest za gagatek i nigdy się już nie pojawili w Krakowie odebrać <laughs> tego pudła po małej. Mała to był naprawdę demon. Mały demon, który demolował nasze mieszkanie <laughs> systematycznie i z miną szelmy. Zniszczyła nam dywan, zniszczyła nam sofkę, potrafiła wspiąć się na górę i wygryźć taki podłokietnik cały.
Gdy wracaliśmy z pracy, systematycznie coś nowego przybywało zniszczonego. Apogeum osiągnęliśmy, gdy mała wygryzła dwie ściany równocześnie na rogu Gzyms. By nam utrudnić sprawę, to te ściany były pomalowane na różne kolory, więc nawet jak je zaszpachlowałem, to już potem nigdy takiego koloru nie znalazłem. To był taki popielaty, takie były czasy, że była taka moda, że na kolorowo malować. Popielaty i taki pomarańczowy. No i nigdy już tego nie odzyskaliśmy koloru. No i takie było brzydkie aż do końca, aż do naszej wyprowadzki w 2015 roku. No, mała nas troszkę zdenerwowała tym gryzieniem i postanowiliśmy, że kupimy jej klatkę. No i w tej klatce Sylwia najpierw spędzała cały tydzień, by przyzwyczajać sukę do tego, że w tej klatce można sobie pomieszkiwać. No w końcu się udało, oswoiła się z tą klatką. Ta klatka była dość duża, jest do tej pory. Dżerunia w niej był, jak miał operowaną łapę i izolowaliśmy go od reszty piesków. No i suczka tak sobie pomieszkiwała w tej klatce. Ta klatka nawet była przewieziona tutaj, a czy była, jest do tej pory, ale suka w niej pomieszkiwała na początku tutaj, bo baliśmy się też, że będzie nam demolowała, bo dość długi czas lubiła pogryźć. No ale oprócz złych rzeczy były też dobre. Szybko z naszego starszego pieska Harusia zrobiła pantofla. Haruś był niejadkiem strasznym. Zawsze miał pełną miskę i czasem bywało, że 2 dni nie jadł. Przy suce nauczył się błyskawicznie, że jeśli nie zje, to już nie zje w ogóle, ponieważ suka wszystko wyżerała. Urosła nam do takich rozmiarów, że w szczytowym momencie ważyła chyba ze 20 kilo. No teraz jest taka, jaka jest, już jest trochę starsza, no ale teraz waży najwyżej 15 kilo i to jest dla niej dobra waga. I taka suczka jest. Nazywałem ją wtedy taranem, do tej pory jej nazywam taranem, ponieważ jest bardzo bezwzględna wobec innych psów. Potrafi złapać za łeb, przydusić do ziemi i to nie tylko nasze, ale też obce psy. Gdy tylko w stadzie dzieje się krzywda, to obszczekuje inne pieski. No ale zanim do stada, to jeszcze chwilę trwało. No z Harusiem byli przez dobre 8 lat, zanim Haruś odszedł, a młodzi trafili do nas. Po przeprowadzce tutaj przez długi czas właśnie mieliśmy tylko 2 psy. Mała upodobała sobie tutaj schody, uwielbia na nich siedzieć na najwyższym stopniu i uwielbia patrzeć, co się dzieje. Tutaj już nam takich szkód nie wyrządzała, bo troszkę wydoroślała.
I miała generalnie spokój, dopóki do domu nie trafili młodzi. Najpierw trafił Pinkor i tutaj właśnie mała nigdy nie była matką, no ale wzięła tutaj na siebie taką rolę. I tutaj zobaczycie sobie na tym filmie, jak wychowywała Pinkora, który był dość niegrzecznym maluchem i niesfornym. No ale przy małej to nie przechodziło. Zobaczcie sobie ten film. Następnie trafił do nas Dżerunia. No z Dżerunią nie było jakichś większych kłopotów, nie wychowywała go tak jak Pinkora. Może dlatego, że to już był drugi mały pies, może już miała dość bycia zastępczą matką. No i Dżerunia się tak chował bardziej już z Pinkorem. Potem trafił do nas Bob. No Bob był już większy, sytuacja się powtórzyła. No ale Bob, tak jak wspominałem na początku filmu, jest jej giermkiem, towarzyszy jej wszędzie. I do tej pory chyba jest najbardziej żyty z suką. Jest tak też, że suczka teraz na starość już jest na emeryturze. No, generalnie zajmuje się higienką innych psów, liże im uszy, inne części ciała, o których nie będę wymieniał, gdyż to nie przejdzie na YouTubie. Na starość najlepiej lubi leżeć sobie u siebie na górze, patrzeć przez okno, podziwiać świat. Jest dość spokojna, chociaż czasem jak ją któryś wkurzy i przebiega zbyt gwałtownie, to lubi go haratnąć. No i tyle, no tak nam suczka sobie tutaj dobrze żyje, dobrze wygląda, ma już 12 lat. I chcę nawiązać tutaj do jej dziadka, Oscara Nemiro de Mongentale, który urodził się we Francji, żył całe życie we Włoszech i dożył dość sędziwego wieku, bo prawie 16 lat. Tutaj możecie zobaczyć jego zdjęcie. Na spacery z suczką chodzimy tylko na dość krótkie, ponieważ młodych zabieram codziennie na taki, jak jestem w domu, 4-kilometrowy spacer. Natomiast suczka potem idzie sobie osobno, bez smyczy, na luzie. Robi sobie co chce, chodzi gdzie chce, wącha co chce i wracamy sobie do domku. Natomiast na wyjazdach, jak jesteśmy w Zakopanem czy w Szczawie, potrafi codziennie przechodzić po parę kilometrów swoim dość wolnym tempem, ale daje spokojnie radę i generalnie kłopotów zdrowotnych ona nie ma. Dajemy jej takie suplementy, żeby miała nastawy. Ostatnio dołączyliśmy też siemię lniane.
I dodajemy jej to do popołudniowego posiłku. No i miejmy nadzieję, że będzie miała geny po dziadku i będzie z nami jak najdłużej, no bo potrzebujemy jej tu w domu, żeby jednak troszkę w ryzach trzymała tą młodzież, bo co by nie patrzeć, no teraz Pinkor jest przywódcą i ona się wycofała już tak ze dwa lata już ustępuje pola Pinkorowi, ale ma swoje dalej do powiedzenia, ma respekt do innych piesków. My ją też najbardziej po prostu otaczamy opieką z racji na wiek i myślę, że na razie jesteśmy dobrej myśli co do jej zdrowia. I to będzie chyba tyle o suczce. Poprosimy Was o komentarze, jak u Was jest z psami, czy też były niesforne, czy bardzo Wam dokuczały. Poprosimy o łapki w górę. Chcemy rozwijać ten kanał, więc będziemy Wam filmiki wrzucać. Miejmy nadzieję, że z czasem będą coraz lepsze. Dziękujemy za uwagę. Suczka się pożegna? Proszę, tu uszyska. Wielkość uszysk na koniec prezentujemy.